Witam bardzo serdecznie, moi kochani widzowie, w kolejnym i myślę, że mogę z dumą powiedzieć ostatnim odcinku Backpack Battles. Dlaczego, Krokol, nam to robisz? Dlaczego Backpack Battles out? A to dlatego, że ja żygam już tą grą i to bardzo, troszeczkę bardzo. Ponad 115 to będzie? Nie, ponad około 110 odcinków i ja mam dość tej gry, po prostu dość. Może za jakiś czas wrócimy, jak będzie troszeczkę lepsza, ciekawsze update'y będą. A póki co będziemy zamieniać tą grę na coś innego, naprawdę fajnego, co myślę, że może wam się spodobać, ponieważ jest to bardzo fajna gra i ja ją bardzo lubię osobiście i myślę, że wam też się spodoba. A póki co lecimy, jak widać, rangerką, czyli standardową, jedną chyba, nie wiem, czy, nie, to nie była chyba jedyna postać, ale jest to standardowa postać, która po prostu jest najbardziej dla wszystkich. Można tak to nazwać, myślę, że można to tak jak najbardziej nazwać. Dobrze, a my lecimy oczywiście, chłop ewidentnie staminowo nie wyrabia, ale damage'owo o wiele lepiej niż my, przez co wygrywa tą rozgrywkę, a my nie. I co ja mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że jestem gównem śmierdzącym i byłoby to bardzo zgodne z prawdą. Myślę, że... Oj, oj. Myślę, że nikogo bym tu raczej nie okłamał, wręcz przeciwnie. Powiedziałbym prawdę, samą prawdę i tylko prawdę. Cóż, bardzo dużo mieczy, znaczy mieczy, bardzo dużo whetstone'ów. Jak tak liczę, to to jest ostatni w sumie whetstone, który bym potrzebował, żeby zrobić Great Sworda. No. Dokładnie ostatni. I bardzo mi to odpowiada. Jakbym dostał jeszcze jednego, to bym może poleciał po Crossblade'y? Co wy widzowie myślicie? Co myślimy na coś takiego? Nie wiem, ale wiem, że rozpierdzielę tu wszystkich, ponieważ jest to ostatni odcinek, a ja was kurde nie zostawię na ostatnim odcinku z czymś gównianym. No, kurde ten tego. Już pierwszy winnik, od razu się wziąłem w garść, od razu się pyk i tyle w temacie. Skoro lecę bardziej na bronie kontaktowe, to biorę ciebie, zwłaszcza, że jeszcze jesteś na pięknej, cudownej przecenie. Daj mi sloty. Dziękuję ślicznie, ale że ja nawet prosić się nie musiałem. No i to mi się podoba. Za to walczyłem. Za nic nie walczyłem, ale tak. No, ale tak.
Sorry. Jestem jaki jestem, nic nie poradzę. Jestem po prostu wyjątkowy, tak mi mamusia przynajmniej zawsze powtarzała. Slociki zawsze są super, a w tym momencie mam bardzo przyjemny mieczyk. Jej! Co wam mogę opowiedzieć ciekawego w tym czasie? Byłem sobie na uczelni dzisiaj. Mam kolokwia pozapowiadane powoli, ale bardzo się wciągnąłem znowu w programowanie i podoba mi się to, bo razem ze znajomym robimy projekt właśnie na programowanie, dzięki czemu będziemy mieli troszeczkę łatwiejszy egzamin końcowy. Kupmy to. Końcowy egzamin, jeżeli uda nam się to bardzo, no bardzo, po prostu jeżeli uda nam się to dobrze ogarnąć, to będziemy mieli naprawdę prosty egzamin końcowy, bo będziemy mogli sobie po prostu zamienić konkretne zadania na właśnie te ciekawe duperele, nie? Typu właśnie ten projekt jakby, nie? Czyli ja mamy na przykład free 10 punktów na egzaminie końcowym za to, że teraz się postaraliśmy i zrobiliśmy dosyć fajny projekcik. Taki generator kolokwiów to ma niby być. Ale to jest takie, wiecie, po prostu taka praca poza ten i podoba mi się, że właśnie moja pani doktor, wykładowczyni właśnie coś takiego zadaje, dzięki czemu można się wykazać w inny sposób i przy okazji zdać. Jest to fajne. <laughs> Dobra. Mamy mieczyk i podoba mi się to, że mamy mieczyk. Przyspieszmy może jeszcze bardziej ten mieczyk. Ale w tym momencie przyspieszył, to bym chętnie banana. Bo bananowi się przyda przyspieszenie. Mniej więcej coś takiego. I jest super. Jest naprawdę genialnie. Grzyb. No truty mnie nie obchodzi za bardzo nakładanie w tym momencie. Ale Gloss of Haste mnie bardzo za to obchodzą. I na przykład Lucky Piggy też by był dosyć spoko. Nie, nie, nie! O dobra, to się da tak zamienić jeszcze, zapominam o tym, ale jakbym torcza tu zrobił, jakbym się zesrał. O, czyli shit! Staminowo nie wyrabiam, czyli trzeba będzie wyrzucić shortbowa. Póki co, no bo najbardziej useless jest ze wszystkich broni tutaj, a niepotrzebny mi jest w sumie. No, wstępnie to szczerze, tak, ale tak szczerze, to ja bym zrobił nie do końca shortbowem, ale właśnie tym dużym łukiem, właśnie jako druga broń do Hero Longsworda. I to by było mega dobre. Myślę, że takie połączenie combo byłoby wpyte. O, bananik jak najbardziej. To raczej jest godly.
No jest Godly. Oczywiście, że jest Godly. Więc Maneki Neko na przecenie to jest cud życia, cud natury, cud cudu. Czego jeszcze? Niczego innego. Ale ściskam tym mieczem. Ale on się nie stakuje w ogóle. I to trzeba pamiętać, on się nie stakuje. Hunter tu, no pewnie, że Hunter. Bronie biją więcej, no co innego. To jest w ogóle ósma runda, a ty mi dajesz przecenie na pierwszej i dziesiątej, czyli jeszcze dwie rundy do przecen. A już naprawdę porządne, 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 porządne. No, więc fajnie, fajnie, tu muszę przyznać. Jest to mega, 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 mega. Wolf Pertinger na pewno biorę. No i mamy crossblade'y, widzowie. Mamy crossblade'y. Czy na crossblade'ach mogę coś potrzebować? Jakieś smany albo coś takiego? Chyba nie. Ale jeżeli poleciałbym na przykład na lampę Gina do tego, to mogłoby mi się przydać. Sprzedajmy to. Sprzedajmy to i zróbmy w tym momencie już to, co chcę zrobić. Czyli Falcon Blade'a. Wow, ale to wychodzi w pytę. Jestem bardzo zadowolony. I to naprawdę bardzo zadowolony. To jest do zmiany oczywiście, bo to inaczej będzie trzeba ułożyć. Tutaj się nawet nie ma nad czym zastanawiać. Ale mogę to zrobić później. Jak już będę miał w ogóle godly item, który będzie potrzebny do tego. On ma o wiele lepsze ułożenie tego. On chce Falcon Blade'a sobie zrobić. Albo Crossblade'y nawet. Ale ja jestem tego bliżej, chłopaku. Ale ma bardziej skalujące się bronie. Tu trzeba przyznać mu. Skurczybyk lepszy był, no. Nic nie poradzimy. Ale na pewno poradzimy coś na to, żeby to, kurde. Wstępnie zostawmy to tak. O, co tu ciekawego? Armor. Itemy dodają 40 armora. Czy coś mi tu daje armora? To mi usuwa armora. No nic mi tu nie daje armora. Ta runda jest w ogóle tak typowo na przegranie. Nie ma się co łudzić, ponieważ bardzo dużo staminy będę tutaj marnował. Chociaż bardzo dużo generuje. Nieważne. Może akurat. Może akurat. Na pewno chcę lampę Gina w przyszłości dostać. I bardzo by mi się to podobało.
No, Corrupted. Może znajdę na przecenie. Lampa olejna na pewno też by była dobra. Żeby po prostu zwiększyć chociażby celność, żeby zwiększyć damage powoli skalowany. Bardzo porządny. A kurde, wcale nie zużywam aż tyle staminy, ile myślałem, że będę zużywał. To jest w ogóle szok. Ale mamy crossblade'y. I ja jestem w szoku totalnym, że mi się udało crossblade'y skleić. To jest, widzowie, klątwa ostatniego odcinka. Czy klątwa? Część. Szczęście ostatniego odcinka. Radujmy się! Atak, efekt biją 20, mają 20% szansy na powtórzenie się. Efekty ataków. Start of battle. Ta broń dostaje 10 damage'a, w sensie ta na gwiazdce. I ta broń, to na tym się dostaje, daje 4%, 60% szybciej się odpala, czyli idealne na lampę Gina na przykład. A to jest na przykład dobre, bo jeżeli to by działało na to on hit do gain one damage and attack 4% szybciej, czyli on hit dostań 2 damage'a i on i atakuj 8% szybciej, a to dostań 4 przyspieszenia, effect duration of item are increased. Okej. Itemy, które no tu nic nie mam jakby do tego. To mi się bardzo podoba. Ja to biorę. Tarcza, no to jest raczej, kurde, muz jeszcze na przecenie, coś takiego, bo to jest 10. runda. Szczerze, poroluję, pobawię się w rolowanie, może akurat. Jest armor kolejny, ale czy on jest na tyle dobrym armorem? Nie powiedziałbym. Zrerolujmy jeszcze raz. No niestety nic na tyle ciekawego. Buty są na tyle dobre, żeby je wziąć. Wstępnie pozmieniałem troszeczkę tutaj, tak żeby to wyglądało bardziej dostosowane do realiów, że tak powiem. No, przyspieszamy sobie w tym momencie z Cool Badge'a, czyli po prostu z używania nakładania debuffów, tak? 60% szybciej, no dosyć spoko mi się wydaje, bo innych rzeczy nie potrzebuję w tym momencie praktycznie w ogóle. Jest przyspieszony dosyć mocno Crossblade. Nawet się nie ma nad czym zastanawiać. Bardzo się skupiłem, żeby leczenie było dosyć spoko i żeby Maneki Neko jeszcze przyspieszał dosyć mocno. No, póki co jest cooldown 1.4. Jak będziemy w trakcie gry, zobaczymy dokładnie, jaki jest cooldown. Troszeczkę żałuję, że nie zatrzymałem sobie w tym momencie tego 9.3.2. No bardzo, bardzo. Oj, to jak szybko leci. Że nie zatrzymałem sobie tej lampy Gina, bo ta lampa Gina naprawdę by siadła. I to naprawdę porządnie by siadła. Generacja armora jakaś i ja jestem zadowolony, bardzo zadowolony.
Ponad wszystko, co możliwe, zadowolony, nie? Naprawdę. Nie ma możliwości, żebym nie był bardziej zadowolony, o. Wiecie, o co chodzi. Dobra, troszeczkę sobie miejsca zwolniłem, żeby to fajnie wyglądało. Czy ja chcę buciki już teraz? No to jest... No wezmę, no co. Buciki to jest zawsze dobra rzecz. Armor, nie? Jakiś. Oj, sloty to muszę wziąć, bo mi slotu zaczyna powoli brakować. Z maną nie mam problemu, więc nie biorę nic więcej na manę. Kolejne buciki. No chyba nie, chyba nie. Powoli bym myślał, żeby ulepszyć jakoś tę zbroję. Albo właśnie na taką zbroję. Ona bardzo dużo armora więcej daje. Może już zwiększa zużycie staminy? Ale ja mam taką broń, że póki co, że wcale mi nie jest szkoda, bo mam bardzo dużo generacji w ogóle staminy też. A bardziej defensa potrzebuję właśnie, nie? No i jest to, co chciałem. Niestety się nie trafiło na przecenie, no nic nie poradzimy. Ale zostaje to na pewno. W ogóle, jak sprawdziłem, sam Crossblade daje 30 golda, nie? Jest warty 30 golda, więc naprawdę nie trzeba było dużo, żeby zwiększyć to nie wiadomo jak mocno. To jest dosyć zabawne. <laughs> Ale mi się podoba. Bardzo dobre, bardzo dobre. <laughs> Czy ja dodam radę ułożyć lepiej? Nie wiem, czy mi się chce kombinować. Jest na razie dobrze. Jest naprawdę bardzo dobrze. Tu mogę coś wrzucić ewentualnie, o, na przykład. Jest od razu git. Nadal potrzebuję tu broni jakiejś. I ja bym się pobawił w łuk. Jakakolwiek broń i ona będzie naprawdę dobrze działać. Mógłbym się nawet kamyczka głupiego pobawić. Najlepiej w coś, co nie zadaje za dużo, nie zabiera za dużo staminy. A łuk jest jedną z taką rzeczy, które no może używa jakoś tam staminy, ale bardzo jest zależny od broni, która bije. A ta napierdziela nie wiadomo jak szybko i napierdziela nie wiadomo jak mocno. Głównie przez to w tym momencie. Bo się odpaliło przez buty. Przepraszam, bardzo możliwe, że to było mega głośne dla was. Ale widzowie! Dobrze. Teraz tak. To jest chyba topka w tym momencie z rzeczy, które mam. Jak broń krytuje, to mnie nie obchodzi. Bardziej mnie obchodzi to. Używa kolców. Mam kolce. Może być. To jest dobre. Albo to. Za każdy 5 damage'a zadanego broni nakłada trutę. To mnie bardziej obchodzi. Nie spojrzałem na to wcześniej. Trochę mogę żałować. Trochę bardzo mogę żałować. Jesteśmy w zupełnie innym miejscu w tym momencie. No widzicie, wystarczy lampa Gina i Manekineko się odpala. Ja nie potrzebuję tu nic więcej.
Mówisz, masz. Mówisz, masz. Ale zarobiście. Pyta idzie. Wstępnie zostawmy to tak. No nie. Tu bardziej, tu muszę dodać, bo to się musi odpalić. Spoko. Git. Tarcza. Tarcza tu. A świnia już gdziekolwiek. Wow, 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 wow. Okej. Ja to zostawię na razie, bo to może mi się przydać. O, w taki sposób. O, tak. Wtedy jeszcze lampadzina jest przyspieszona bardziej, co mi jeszcze bardziej odpowiada. To niestety nie zużyję inaczej, ale no nie boli mnie jakoś bardzo. No i co? Zablokuję to na razie. Liczę naprawdę, że dostanę ten kolec, ale tak szczerze mówiąc, na trutę też jestem w stanie pograć, bo to też dosyć dobrze może pójść. Polecieć tylko... Właśnie, ja biję, ja robię bardziej bursta, ale nie mam za dużo odporności. Zobaczmy, jak w tym momencie to pójdzie. Co, ty tyle bijesz? No, ścisnął mnie, tu się nawet nie łudzę. Ten bow and arrow aż tak bije? Nieźle. Dosyć nieźle. Dobra, pobawmy się teraz troszeczkę inaczej w takim razie. Wziąłem gdzieś czwórkę. Nie, nawet nie mam tyle miejsc. Ciekawe. No to mnie nie obchodzi. Dwójkę mam na pewno. O, no mam, no ale gdzie? O, niech jest tu. Zaczyna się bardzo skomplikowanie. Mam full sloty zajęte. Nic nie poradzę, ale Icon Color poradzi. To też poradzi. Bardzo poradzi. Shield of Valor jest... Znaczy to było do wymiany za Shield of Valor, a nie pomyślałem kompletnie. Na pewno chcę puchar. Puchar, co ja gadam? Glowing Crown, bo Glowing Crown da mi nieśmiertelność, co mi da skalowanie duże. I to naprawdę na tyle duże, że mnie to nie będzie boleć. No kurde, cisną mnie fest, ty! No nie gadaj. No trudno, polecę sobie na trutę w takim razie.
Nie jest, nie boli, no nie boli jakoś bardzo. Mogło być lepiej. No ale mogło być gorzej. No nie, no okej. Okej. To musi być tu na przykład, żeby kryta walić, nie? W 100%. To sprzedać i walnąć sobie Glowing Crowna, ale on jest bez różnicy. Gdzie w tym momencie to bym chciał też zwiększoną generację many. Many, generację many. Bo jak jakikolwiek przeciwnik będzie mnie cisnął zbyt szybko, ja jestem automatycznie... Nie mów, że ja 60 truty nałożyłem tym? Ile czas trwa? 10 sekund 60 truty to jest 6 truty na sekundę. A ja nakładam jedno... Okej. Okej. Nie no, nie żebym narzekał. Gdzie? Okej. Ty masz małą celność, tak widzę, więc to Oli lampa na tobie siądzie fest. Karty, nie jestem głupi. To kupię. I jak w kolejnej rundzie jakiś mi się kolejny trafi, będę super zadowolony. To jest chyba mój w ogóle jeden z ulubionych buildów, jakiekolwiek istnieje w tej grze. Ale ci... Jak mnie ścisnął! Ja nie mam defensa. I na przykład taki właśnie ty będziesz idealny dla mnie. Albo ty. I ciebie wcisnąć tu. Oj tak. Dobra, czy ja 12 dam radę wykorzystać? 2. 3. Dużo, za dużo potrzebuję. Nie wiem, nie dam rady raczej sobie tyle wykroić. No Shield of Valor bym potrzebował w ciul. Czy to jest na tyle dobre? Dużo mi daje, tu się nie mogę sprzeczać. Karotka mi też generuje. To jest na pewno na sprzedaż. Tu się nie muszę nawet nad tym zastanawiać. To jest okej, bo to mnie jakkolwiek leczy też. No ale jak to przewalę, to przewalę, tak? Może na przecenie by się trafiła. Na to bardziej liczę w tym momencie. No ale nie, raczej nie trafię.
No nic, ja liczę na to, że trafię. Po prostu, że trafię. Przyspieszmy sobie łuk w taki sposób może. I w ostatniej rundzie kupuję Shield of Valor. Jeżeli wygram. Wygram, muszę wygrać. Ja w to nawet nie wierzę, że nie wygram. Bo mnie mrozi mocno. Co mnie spowalnia, mimo wszystko nadal bardzo szybko atakuje. Nieśmiertelność u niego weszła. U mnie chyba jeszcze nie weszła nawet nieśmiertelność. Nie wydaje mi się, żebym weszła. Naprawdę. Daj sloty. Not bad, not bad. To musi wyjść tu. Ja się nawet nie ma co zastanawiać. To musi być koło tego. Bo to zwiększa mi przypływ armora. I nie ma innej opcji. Tak jest dobrze. To mogę tu wrzucić. A ciebie mogę na przykład... To ciebie to naprawdę jest bez różnicy, gdzie ja wrzucę. Bez różnicy. Z tego jednego szczęścia też nie potrzebuję. To jest ostatnia runda. Kupić coś teraz albo out. Nie wiem, coś takiego. Ja mam dużo slotów wolnych. Ja mogę pozamieniać je, nie? W razie czego jeszcze coś. Czwóreczka. Jak pościskam trochę, to bym może dał radę. No niezbyt. No nic. To jest mój ostateczny build, widzowie. I ostateczna runda. Crossblade'y cisną, bardzo cisną. Tu się nie ma nad czym zastanawiać. Belladonna's Whisper, jeżeli chłop będzie miał odporność na trutę, jestem w dupie. Ale nie ma. Ale ma bardzo dużo spajków. Chłop ma taką generację spajków. Wow. Okej. Weszło od dwóch tartę, ale truta tak porobiłem. Już myślałem, że świnie ma, bo mi się tu wyświetliła. <laughs> No, 33 damage'a. Na koniec jeszcze weszła lampa Gina, to głównie dlatego mi się wydaje. No a ty, Belladonna's Whisper o wiele więcej bije. On bije za każdą trutę na enemy? Crossblade ogólnie bije więcej. Ty DPS-owo masz więcej. Tak, bijesz pół damage'a więcej za każdą nałożoną trutę. To jednak to było lepsze niż ten na kolce. Ale on też miał build niczego sobie. Tu się nie ma nawet w ogóle co zastanawiać. Mimo wszystko.
Jak na ostatni odcinek, póki co, uważam, że poszło naprawdę w pytę. Robimy przerwę od Backpack Battles, poczekajmy na trochę update'ów. W międzyczasie dajmy sobie rozwinąć skrzydła innym seriom, pobawić się czymś innym. A ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Oczywiście możecie zostawić suba i łapeczkę w górę. I co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Na razie.